Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od Leclerca, oferta do dwudziestego czwartego grudnia, piwa z browaru N O K. Różne rodzaje w cenie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę lub za puszkę. To czeka na nas w sklepach sieci Leclerc. My przechodzimy do Dino, oferta do dwudziestego ósmego grudnia. Tutaj zestaw piw marki Złoty Łan, różne warianty jedenaście dziewięćdziesiąt sześć za czteropak, a także piwa ze Starego Browaru Kościerzyna, różne rodzaje w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Wychodzimy z Dino, przechodzimy do Aldiego, oferta do dwudziestego czwartego grudnia, w praktyce zapewne dłużej. E, tutaj mamy raciborskie zimowe za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, raciborskie klasyczne za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i również za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć kampinoskie sosnowe. E, to są propozycje przygotowane przez sklepy sieci Aldi, a my już przechodzimy do Lidla. To jest oferta od dwudziestego grudnia do wyczerpania zapasów, więc sądzę, że można tych piw nadal w Lidlu szukać. Pan i Pani lub Misty z browaru Trzech Kumpli siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Browar Artezan, tutaj mamy Last Christmas lub Wiewióra za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Dalej mamy browar Gwarek, Szeryf Pola Przodowy lub Teoria Mętności siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Gwarek po raz kolejny pojawia się w Lidlu. Browar Pinta i Hazy Disco Original osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za puszkę. Browar Funky Fluid, Breakfast Stout lub Pina Colada osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za puszkę. I na koniec mamy bardzo ładny zestaw świąteczny z browaru Nepomucen. Tutaj mamy trzy piwa plus firmowe szkło. I ten zestaw kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także myślę, że jest to interesująca propozycja. Drodzy moi, tak to wygląda w tym tygodniu, tym razem dzień wcześniej. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, dlaczego dzień wcześniej. To wydanie Piwnych Okazji dobiega końca, a ja z tego miejsca życzę Wam bardzo, ale to bardzo szczerze, najlepszych świąt Bożego Narodzenia i jak najlepszego czasu na najbliższe dni i nie tylko na najbliższe dni. Dzięki wielkie za uwagę. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!